Stary Testament. Słyszałeś o takim czymś? Takie tutaj Biblię. W Starym Testamencie to takie straszne historie. Bóg jakieś rzuca ognie na kogoś, rozwala jakoś Sodomę i Gomorę, coś tam jeszcze, kogoś walczy Bóg, zabija Bóg, niszczy. Mm. Nowy Testament? Kochający, Bóg się zmienił. Nieprawda. Bóg się nigdy nie zmienił. A ja jestem jakimś ewenementem, bo z tego co słyszę, wszyscy nawracają się do Nowego Testamentu. Ja się nawróciłem, czytając Stary Testament. Tak. Nowy Testament był dla mnie jakiś taki, takie trochę, właśnie takie trochę za piękne po prostu, nie? A Stary Testament, czytałem historię, jak Bóg walczył i zabijał ludzi. Chyba zrzucał ognie, zdaje się, gdzieś tam w pewnym momencie, że ognie spadały na Amalekitów, zdaje się, taka historia tam była. I ja w tym miejscu się nawróciłem. W tym miejscu Bóg mi się objawił. Możecie zrozumieć lub nie. Jak mi się Bóg objawił? Nagle zrozumiałem, że ja jestem stworzony przez Boga, który jest miłością, a we mnie tej miłości nie ma. I pozazdrościłem tym, których Bóg zabijał. Nie wiem, jak to się zadziało. Po prostu poczułem jakby obecność Bożą, obecność czegoś, kogoś, z kogo powinien być stworzone jego podobieństwo. I zrozumiałem, że we mnie tego podobieństwa nie ma. Mimo że byłem dobrym człowiekiem. Byłem dobrym człowiekiem, który chodził gdzieś na wolontariat, odwiedzał ludzi w szpitalu, robił różne inne rzeczy. No, pełno dobrych uczynków miałem na swoim koncie. Ale to nie zadziałało. To nie zadziałało. Po prostu każdy z tych dobrych uczynków, ja na przykład odwiedzałem ludzi w szpitalu i mi się taka nitka wspomnień nagle pojawiła, dlaczego ja to robię. A dlatego ja to robię, bo ja kiedyś dziadka okradłem. I takim zbiegiem wypadków, przypadków, nie? Od tego doszłem do tego, że teraz ja muszę nadrabiać, robić jakieś dobre uczynki, odwiedzać chorych na przykład, żeby sobie odpracować. Pokrętnie to brzmi, ale wtedy poczułem Bożą obecność, Bożą świętość. Tak, jedyne co miałem w głowie, to pozazdrościłem tym, kogo Bóg zabijał, bo też bym chciał zginąć z jego ręki, a nie z innych, że tak powiem, powodów. No to zaszczyt moim zdaniem jest zginąć z ręki Boga. I tak w Starym Testamencie można się nawrócić i każdemu polecam czytać, zaczynać nawet od Starego Testamentu, jeśli chcesz poznać Boga naprawdę, jaki On jest, a nie chcesz poznać, jaki On jest, nie wiadomo skąd. Widzisz, terapia śmiercią. Coś takiego teraz wprowadzamy, takie hasło dziwne. Terapia śmiercią. Chyba algorytmy YouTube'a to już wystrzelał to na <laughs> ostatni koniec internetu. E, ale dobra. Mm. Widzisz, ja się pogubiłem. Ja się pogubiłem w tym wszystkim, jak się nawracałem, bo nagle zobaczyłem, no jest Ewangelia. Ludzie mówią, że będziesz szczęśliwy, Bóg ci będzie błogosławił, będzie ci tam wspierał w twoich inicjatywach i tak dalej. No tak mówią ludzie, że Bóg to jest taka dobra wróżka, który, który we wszystkim pomaga.
Eee, zwłaszcza w osiąganiu sukcesu i innych takich. No ciekawe, nie? Bóg to jest taki ktoś, kto zawsze przytuli. Praktycznie nic nie wymaga, głaszcze. W ogóle tak czeka, aż ty się łaskawie go poprosisz, łaskawie go wpuścisz, łaskawie coś tam, w ogóle takie pozwolenie dajesz Bogu, Stwórcy swojemu, nie? No takie dziwne teologie mi były wprowadzone, które dzisiaj wątpię, że były prawdziwe, bo jak otwieram Biblię, to widzę to troszkę inaczej. Biblia mówi tak naprawdę o czymś bardzo radykalnym. Mówi o terapii śmiercią. Mówi o terapii śmiercią. Z Chrystusem jestem ukrzyżowany, żyję, ale już nie ja, lecz żyje we mnie Chrystus. A to, że teraz żyję w ciele, żyję w wierze Syna Bożego, który mnie umiłował i wydał za mnie siebie samego. Tak, nie żyję już nie ja, żyje we mnie Chrystus. Jeżeli On już nie żyje, a żyje w nim Chrystus, to znaczy, że ktoś musiał umrzeć. Dokładnie. Biblia mówi o tym, że jeżeli się nawracasz, to tak naprawdę umierasz dla swoich życiowych celów, dla swoich wartości, idziesz na inną drogę. Nie kombinujesz, jak to przetrwać po prostu ze swoją starą drogą, różnymi sztuczkami psychologicznymi i innymi dziwnymi rzeczami, żeby przypadkiem tu przetrwać, a gdzieś tam cię na końcu Bóg zaakceptował. To nie jest chrześcijaństwo, to jest oszustwo. Um, ale w chrześcijaństwie umieramy dla siebie. Czyli na przykład taka popularna teologia o niskim poczuciu własnej wartości, że o, ktoś ma niskie poczucie własnej wartości, dlatego się źle czuje, dlatego ma depresję, dlatego coś tam. Wiecie, jak to się ma do Biblii? Nijak. Mogę nawet nie mówić, skąd się to wzięło, ale mm, <laughs> nie, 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 nie z Bożej teologii, tylko z demonicznej teologii. No po prostu ktoś miał niskie poczucie własnej wartości, no ale na szczęście pojawiły się jakieś objawienia, które podniosły to poczucie własnej wartości tego człowieka. No i mamy. No i mamy niskie poczucie wartości jako obwinie, obwinienie wszystkiego, co jest przyczyną złego samopoczucia. Tymczasem Biblia mówi, że jeśli czujesz niskie poczucie własnej wartości, jeśli to jest twój problem, to Biblia mówi, że masz za wysokie poczucie własnej wartości, bo jeszcze czujesz siebie i to jest twój problem. Powinno być tak, żyję już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus, więc jeśli masz jakiekolwiek poczucie własnej wartości, to znaczy, że masz za duże poczucie własnej wartości. Nawet jeśli masz niskie, nawet jeśli masz takie niskie, że już niżej się nie da, to masz tak naprawdę za wysokie, bo jeszcze żyjesz dla swoich wartości. Więc do szczęścia biblijnego będzie ci daleko. Wedle Biblii twoim pasterzem nie jest poczucie twojej wartości, tylko twoim pasterzem jest Pan Bóg.
Wiecie, ja nawracając się w tym Starym Testamencie, czytając ten fragment o tym, jak Bóg zabijał tych ludzi, ja w tym momencie zamknąłem Biblię, pamiętam, i sobie pomyślałem, ja to jestem lepszy od tego Boga. Ja to jestem lepszy, bo ja nie zabijam. Ja odwiedzam ludzi w szpitalu. Ja pomagam im. Ja im przynoszę tam zakupy, robię. Ja coś, ja tamto, o wamto i tak dalej. Takie miałem, wiecie, poczucie wtedy, nie? Że jestem lepszy po prostu od Boga. Miałem takie wysokie poczucie własnej wartości. Ale nie wiem, mówię, sąd się wtedy nade mną odbył, tak jak jest napisane Mane tekel fares, czyli policzone, zważone, podzielone. Tak się wtedy ze mną stało. Dokładnie. Zostałem policzony, zważony, rozdzielony i tak dalej. I okazało się, że nie ważę nic, bo we mnie nie ma już nic tego, kim powinienem być. Wtedy ta obecność Boża, pamiętam jak czytałem, ustała na szczęście, bo ja już naprawdę myślałem, ja chciałem, żeby mnie Bóg zabił w tym momencie. Odnośnie, pozazdrościłem wszystkim ludziom ze Starego Testamentu, z Sodomy, wszystkim im pozazdrościłem, że ich Bóg zabił. Jak masz do czynienia z taką prawdziwą Bożą miłością, to, to widzisz, ile warte są twoje czyny. I tak było u mnie. I tak było u mnie. Wtedy pamiętam, zrozumiałem, okej, zamknąłem książkę, zamknąłem Biblię i pomyślałem, no to jeszcze raz się spotkam z tym Bogiem, tak już na pewno w całości, to będzie kiedy umrę. I wtedy albo będzie po mnie, albo przyjmę Zbawiciela już teraz. Cokolwiek gadają, kto to jest ten Zbawiciel, jak to działa i tak dalej, nie mam zielonego pojęcia. Nie było wtedy na internecie tak tłumaczone wszędzie dookoła. Nikt mi tego nie tłumaczył. Ja wiedziałem, że ja muszę mieć tego Zbawiciela, o którym wszyscy dookoła gadają. Muszę go przyjąć tak na poważnie. Nie chodzi o przyjęcie opłatka bo i tak dalej, ale, ale muszę go przyjąć jakoś tak na poważnie. Jak się go przyjmuje na poważnie? Tak jak Biblia mówi. Uwierzył, dał się ochrzcić. I tak też zrobiłem wtedy. I tak też zrobiłem, jak za jakiś czas później. No ale co dalej? Dalej nastał powoli proces odżywania i umierania u mnie. Generalnie cały czas szukałem, szukałem różnych tam dziwnych rozwiązań. Trafiałem na te dziwne Ewangelie sukcesu, niesukcesu, yy, dziwnych takich yy, ludzi. Aż w końcu dotarłem, o co to tak naprawdę chodzi. A chodzi tu o terapię śmiercią. Tak, chodzi tu o terapię śmiercią. Tak naprawdę o nic innego. Tylko o terapię śmiercią. Po prostu żyję już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus. Chciałem, żeby to się kiedyś w pełni objawiło u mnie.
No i, i tak to u mnie wygląda. Słuchajcie, jest jeszcze jedna sprawa, o której chciałem powiedzieć. Od jakiegoś czasu prowadzimy takie szkolenie dla chrześcijan nowonarodzonych, na którym właśnie chciałem was zaprosić. I to szkolenie właśnie będzie o tej terapii, której właśnie mówię. Nazwaliśmy to terapia kod źródłowy, ponieważ w internecie to słowo terapia śmiercią myślę, że raczej nawet nie tylko w internecie, tylko gdziekolwiek będziemy chcieli z tym pójść do ludzi, to będzie to dziwnie widziane. Ale w ramach tego, co tam organizujemy, czy takiego szkolenia, na które chciałem serdecznie zaprosić ludzi wierzących, nie wierzących niestety w tym momencie nie zrozumiecie. Jeśli ktoś nie przyjął łaski, to raczej będzie miał pokręcony rozum cały czas i nie zrozumie, o co nam tam chodzi. Ale na tym, na tej konferencji, szkoleniu tłumaczymy po prostu od początku mniej więcej do końca, dlaczego odrzucamy wszystkie drogi psychoterapii, jakie mamy dostępne i idziemy na terapię śmiercią jako propozycję na zdrowie psychiczne. Jak widzicie, na moim przykładzie da się z tego wyjść z dwubiegunówki, ze schizofrenii i z innych nieuleczalnych chorób, które mi diagnozowali. I jakoś z nich wyszłem i żyję. <laughs> I, i żyję, funkcjonuję, pracuję. Da się. Da się, więc terapia śmiercią działa. Jak widać, dalej tu jestem, ale już większa część mnie umiera. Po prostu nie przejmuję się różnymi wiel- wie, wie, wieloma sprawami, bo moje życie jest już pod innym pasterzem. Moje emocje już mnie nie pasą. Nie pasą mnie moje emocje, nie pasą mnie moje przeżycia, nie pasie mnie to, co mi, mi, mi się w życiu przytrafiło, ale pa, pasterzem moim jest Jezus Chrystus. Tak po prostu. Życzę wam tego samego. No i zapraszam. Linka dam pod, pod nagraniem. Trzymajcie się, hej!